Ty.
Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z nami wszystkimi. Amen. Boże Słowo przeznaczone na niedzielę dzisiejszą jest zapisane w drugim liście świętego Piotra, w pierwszym rozdziale od szesnastego do dwudziestego pierwszego wersetu. Gdyż oznajmiliśmy wam moc i powtórne przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa, nie opierając się na zręcznie zmyślonych baśniach, lecz jako naoczni świadkowie Jego wielkości. Wziął On bowiem od Boga Ojca cześć i chwałę, bo taki go doszedł głos od majestatu chwały. Tyś jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. A my, będąc z Nim na świętej górze, słyszeliśmy ten głos, który pochodził z nieba. My więc mamy więc słowo prorockie, jeszcze bardziej potwierdzone, a wy dobrze czynicie, trzymając się go niby pochodni, świecącej w ciemnym miejscu, dopóki dzień nie zaświta i nie wzejdzie jutrzenka w waszych sercach. Przede wszystkim to wiedzcie, że wszelkie proroctwo Pisma nie podlega dowolnemu wykładowi, albowiem proroctwo nie przychodziło nigdy z woli ludzkiej, lecz wypowiadali je ludzie Boży, natchnieni Duchem Świętym. Panie Boże, chcemy Ci dziękować za to słowo, za to świadectwo Piotra. Chcemy dziękować Ci, że i my mamy Twoje słowo. I chcemy Cię prosić, abyś przez swego Ducha pozwolił je rozumieć, abyś przez swego Ducha przemawiał do naszych serc, abyś dawał nam siłę do przemiany naszego myślenia, do poddania się Twemu Duchowi, na chwałę Twego imienia. Amen. Drugi list Piotra jest ciekawym listem, bo jest to tak naprawdę list pisany już pod koniec życia Piotra. Więc Piotr chce przekazać im najważniejsze dla niego tematy, to co chciałby zostawić po sobie jako świadectwo dla następnych pokoleń. Ale zderza się to wszystko już z czasem takim, kiedy przychodzi coraz więcej jakichś fałszywych nauczycieli, którzy tutaj są określeni, że jakieś baśnie opowiadają, tworzą jakieś nowe doktryny, nowe myśli.
I Piotr musi się z nimi zmagać. Musi jakby ciągle na nowo, zresztą Paweł też to robi, ciągle na nowo musi udowadniać, że to, co on mówi, jest rzeczywiście świadectwem jego życia, że on to przeżył, że tego doświadczył. I kiedy patrzymy na wersety wcześniejsze, to widzimy, że on tam daje taką podstawę i to jest niesamowite, że pokazuje, że tak najważniejsze jest, żebyśmy my, ci słuchacze, zapamiętali to i mieli w swojej pamięci. Bo to jest coś, co jest nam potrzebne w, w trudnych chwilach. W chwilach, kiedy nie wiemy, co zrobić. To ma nam pomagać w naszych decyzjach, w naszych krokach, ale też w trudnych sytuacjach. Paweł pod koniec życia jakby dzieli się swoimi doświadczeniami, tym, co dla niego było najważniejsze. Mówi, przedstawia jakby obraz pewnej wagi, gdzie na szali po jednej stronie, mówi, są wszystkie pożądliwości. I to jest to, co tak naprawdę wiąże się z grzechem, to, co jest to, co nas wyniszcza. A z drugiej strony mówi, jest pewien proces, przez który każdy z was musi przejść. Jest to proces, który zaczyna się od wiary, potem jest cnota, potem jest poznanie, powściągliwość, wytrwanie, pobożność, braterstwo i na końcu jest miłość. Więc to jest to, czego broni Piotr. Co chce, żebyśmy wiedzieli i zapisali w swoich sercach. Podsumowuję to wersetem, który mówi: w ten sposób będziecie mieli otwarte drzwi do Królestwa Jezusa Chrystusa. Czyli pokazuje nam tą drogę, jak właśnie zbliżyć się do relacji z Bogiem, skorzystać z tego, czego On sam w swoim życiu doświadczył. Podsumowuję to właśnie tym naszym dzisiejszym fragmentem tej jego myśli. I mówi, że On zwiastuje moc i powtórne przyjście. I to były czasy, kiedy no, minęło już trzydzieści lat mniej więcej i coraz więcej ludzi podważało to. No przecież Pan Jezus powiedział, że przyjdzie wkrótce. I to był argument, żeby poddawać wątpliwość to, co uczniowie mówili. A Piotr jednak mocno stoi na stanowisku, że Pan Jezus obiecał, że przyjdzie i on wierzy, że dotrzyma tej obietnicy. Zwróćcie uwagę, że to jest też nasz dylemat jeszcze bardziej, bo minęło już prawie dwa tysiące lat. I dzisiaj mamy jeszcze więcej pytań, czemu On jeszcze nie przyszedł, skoro obiecał.
Ale Piotr daje tu na tą szalę, mówi, dla mnie składam wam świadectwo tego, co słyszałem od samego Boga. I zwróćcie uwagę, że on przeżył mnóstwo cudów, wielkich rzeczy w swoim życiu. Ale wskazuje nam tutaj na jeden element. Kiedy doświadczył takiego dotknięcia Pana Boga na górze przemienienia. Marcin czytał ten fragment od ołtarza. Był to moment, który zrobił na nim największe wrażenie. Wtedy usłyszał głos samego Boga. Ten jest Syn mój umiłowany. Wtedy objawiła się dla niego chwała Chrystusa. Zobaczył, kim jest Chrystus. Ale sami wiemy, że nawet to przeżycie nie pozwoliło, że już jego życie szło gładko i już nie miał żadnych wątpliwości i, i nie miał upadków. Wszyscy znamy jego zawiłe losy do samego końca. Ale te wszystkie elementy były dla niego ważne. I kiedy patrzy na swoje życie z perspektywy końca, widzi, że tamten moment był szczególnie dla niego ważny. I myślę sobie, że dla nas ważny jest też ten moment, kiedy Bóg w jakiś sposób nas dotyka. Kiedy pojawia się ten pierwszy element, który wymieniłem w tej takiej drodze do tych otwartych drzwi, którym jest wiara. A ta wiara zaczyna się od tego, że to Duch Boży się nas dotyka. Pokazuje nam, że potrzebujemy ratunku, potrzebujemy zmiany, potrzebujemy czegoś nowego. I pięknie jest tutaj to powiedziane, że tak naprawdę porównane jest, użyty jest tak naprawdę obraz z Psalmu sto dziewiętnastego, sto piątego wersetu, gdzie jest powiedziane to w takich słowach: Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżce moim. Zwróćcie uwagę, Boże Słowo jest tą pochodnią. Tak samo jak Żydzi byli prowadzeni po pustyni obłokiem za dnia, a pochodnią w nocy. Tak samo my dobrej decyzji podejmujemy, kiedy zaczynamy czytać Boże Słowo i traktować je jako tą światłość, która nam pozwala inaczej spojrzeć.
Końcówka mówi, że potrzebujemy ducha, żeby zrozumieć w ogóle słowo, że nie można sobie tak interpretować słowa, jakbyśmy chcieli. Ale właśnie ta praktyka życiowa pokazuje, że możemy czytać to słowo każdego dnia. I nagle odkrywamy, bo kontekst naszego życia się zmienia. Doświadczamy jakiegoś trudnej chwili albo radosnej. I w tym kontekście, czytając to słowo, nagle zaczynamy rozumieć głębię tego słowa. I wierzę, że to Duch Boży nas wtedy dotyka i pozwala nam zrozumieć, doświadczyć tego, co On chce nam przez to słowo powiedzieć. Albo co, żebyśmy zmienili w naszym życiu, co jest jeszcze niewłaściwe. Albo chce nas poprowadzić w jakimś nowym kierunku. Pamiętacie, w grudniu miałem też kazanie, mówiłem o enigmie. I to jest właśnie to, że my potrzebujemy tego ducha, żeby móc to słowo zgłębiać, ale też żeby je zrozumieć, te tajemnice, które są w nim zawarte. Żebyśmy doświadczyli tego, co Piotr mówi. On miał możliwość słyszeć te słowa i w formie świadectwa opowiada to następnym pokoleniom. Kładzie nacisk, żebyśmy to zapamiętywali i przypominali sobie o tym. I dla nas jest to lekcja, żebyśmy to, co przeżywamy z Bogiem, kiedy doświadczamy właśnie takich momentów, kiedy Bóg przemawia do nas przez swoje słowo, żebyśmy o tym opowiadali naszym dzieciom, naszym bliskim, znajomym. Bo to jest świadectwo tego, że ten Bóg ciągle żyje i ciągle przemawia i ciągle zależy Mu na każdym z nas. Amen.